Dziś porozmawiam z Karoliną Kasprzak, która obraca się w świecie teatru, łączy przedsiębiorczość i pasję do człowieka. Czy pamiętasz ten moment, kiedy pomyślałaś, teatr to jest moje miejsce i chcę wiązać z nim przyszłość?
Pamiętam ten moment, kiedy pomyślałam, że chcę być aktorką, albo inaczej, że ja będę aktorką. Ja miałam 5 lat wtedy i to było tak, że moja ciocia, Stasia, starsza siostra mojej mamy, powiedziała: Karolinka będzie aktorką, bo ma taką długą szyję. I ja miałam te 5 lat i myślałam, wow. Dla mnie to zabrzmiało w ogóle jak jakaś taka wróżba. Ciocia była taka dla mnie taka trochę magiczna i sobie pomyślałam, to chyba jest wróżba dla mnie. I to był ten moment.
I co potem robiłaś, żeby do tego celu dojść, oprócz pielęgnowania swojej długiej szyi?
Ja byłam nieśmiałym dzieckiem, ale wiedziałam, że chcę być aktorką. Trochę to tak wyglądało, że jak były rozdawane role w przedszkolu, a potem też w szkole, różnego rodzaju, na różnych akademiach, do różnych przedstawień, to ja byłam nieśmiała i trudno mi było się zgłaszać. Ja, ja, ja! Nie byłam takim dzieckiem, ale stawałam jakoś tam w tym tłumie, jakoś tak starałam się być blisko pani, stawać tak, żeby mnie pani widziała. No i dostawałam te role jakiegoś tam misia w jakimś przedstawieniu, pani Jesieni.
Aniołek trzeci.
Natomiast nie wiem, czy w tej wrażliwości jakoś zobaczyli, albo może to, że się po prostu uczyłam tego i nie miałam problemu z nauką tych ról i się pchałam trochę do tego, ale tak właśnie jakby tak po cichutku. Zaczęłam startować w konkursach recytatorskich, zdobywałam jakieś laury na takich szczeblach też wojewódzkich i ogólnopolskich, więc no wtedy połknęłam tego bakcyla. I no moja droga była taka nietypowa, bo ja się nie dostałam za pierwszym razem do szkoły teatralnej, zdawałam, nie dostałam się za pierwszym razem, chociaż ten etap pierwszy poszedł mi dosyć fajnie. Dostawałam tam jakieś takie zwrotne informacje od studentów, którzy też przychodzą na egzaminy, no ale się nie dostałam. Moje losy się tak potoczyły, że wygrałam casting na bycie mamą, <laughs> więc urodziłam córkę, moją starszą, i wtedy przepadłam. Wtedy przepadłam w macierzyństwo, ale to była ta główna rola, tak.
I to była ta główna rola wtedy.
Natomiast nie porzuciłam jakoś tego marzenia o tym, żeby być aktorką. Najpierw dostałam się do studium i jeszcze wtedy było Camerimage Film School w Toruniu, studium aktorskie. Mogłam to realizować jednocześnie będąc mamą, pracując i ucząc się tam.
Aktorka, lektorka, inspicjentka, edukatorka, piszesz książki, piszesz teksty.
No i też teraz kształcisz się, żeby być psychoterapeutką.
Tak, psychoterapeutką.
Mama jeszcze, przepraszam, mama.
Mama, tak, przede wszystkim mama. Psychoterapeutką gestalt. I to ma znaczenie, że to jest gestalt, bo to jest taka modalność, która jakoś naturalnie wypłynęła z tego mojego doświadczenia scenicznego, ponieważ gestalt jest taki mocno w relacji też ze swoim ciałem i w takim integrowaniu intelektu, emocji i ciała, czyli dokładnie to, co robi aktor na scenie właściwie.
Jesteś człowiekiem orkiestrą, ale jakie cechy pomagają ci w tym wszystkim się odnaleźć i zdobywać swoje cele, które sobie stawiasz? Wrażliwość, empatia na pewno.
Tak. To jest takie pytanie, które no jakbym miała tak szczerze na maksa odpowiedzieć, to bym chyba powiedziała, że ADHD. Co oczywiście ma swoje różne oblicza i różnie z tym jest, ale na pewno duża taka dynamika, duża energia, wrażliwość, uważność, czułość.
Jaką sytuację najlepiej wspominasz? Coś, co dało ci ogromną satysfakcję i poczułaś, jestem we właściwym miejscu.
Jest taki projekt, który jest moim, no, takim moim sercem. To jest praca z Młodzieżowym Ośrodkiem Wychowawczym w Samostrzelu. Ja prowadzę z nimi socjoterapię alternatywną w oparciu o teatr, o budowanie spektaklu i w tej chwili realizujemy, to jest nasza druga edycja. W zeszłym roku zrobiliśmy pierwszy pokaz z pierwszą grupą, spektakl pod tytułem Escape Room i on był wynikiem pracy tej socjoterapeutycznej. Dziewczyny opowiedziały o swoich dramatach, o swoich trudnych doświadczeniach i zebrałyśmy to w całość. Ja napisałam scenariusz, który był o ucieczce z ośrodka. I ja do samego końca właściwie nie wiedziałam, czy one wyjdą na scenę. To była taka trudna praca też, ale jednocześnie taka piękna.
Karolina, człowiek orkiestra, jest najlepszym dowodem na to, że właśnie w teatrze można spełniać swoje marzenia, realizować pasję i pomagać innym. Pomyśl o tym i idź przed siebie.